Po modzie na lektury przyszła w polskim kinie moda na filmy historyczne.
Fieldorf, kto to jest Fieldorf?
Oczywiście nie opowiadamy już o Piaście Kołodzieju i niedobrych krzyżakach, których Jagiełło wymiętolił pod Grunwaldem, ale o zapomnianych bohaterach. Może intencje są szlachetne, a sama postać bez wątpienia ważna, ale czy będzie z tego coś więcej niż patriotyczna laurka dla masowego widza, który historii uczy się wyłącznie słuchając naszych spoconych pod pachami polityków? Ryszard Bugajski zrobił kiedyś ważne przesłuchanie, trzymane na półce za nieodpowiednie treści. Dziś co prawda nikt nie cenzuruje filmów, ale jak coś jest nudne i mdłe, to ląduje w Nilu, gdzie pada ofiarą żarłocznych krokodyli wolnorynkowej dżungli. Ku chwale kapitalizmu zatem.
Generał Nill.
I am Juan Antonio, and you are?
Christina, and this is my friend Vicky.
I'd like to invite you both to spend the weekend. We'll eat well, we'll drink good wine, we'll make love.
Woody Allen rzucił w kąt pingle, zostawił nowojorskie neurozy, by za kawał europejskiego grosza nakręcić uroczą reklamówkę turystycznych walorów Hiszpanii.
You are the missing ingredient.
Javier Bardem pokazuje tu Scarlett Johansson i Rebecce Hall, że ojczyzna Cervantesa to nie jest kraj dla naiwnych amerykańskich niuń i nadaje zupełnie nowe znaczenie określeniu na Hiszpana. A w tle tych południowych zmysłowości Allen przemyca starą prawdę, że, trawestując poetę, Scarlett Johansson to zawsze jest jakieś rozwiązanie. Także na starcze rozmiękczenie. Nie od dziś wiadomo, że kobiety to krwiożercze i bezwzględne stworzenia. Nie tylko pożerają mężczyzn niczym modliszki, ale jeszcze wyżynają się między sobą. I nie od dziś wiadomo, że fabryki snów w ojczyźnie hamburgerów zajmują się głównie recyklingiem sprawdzonych pomysłów. I tak jest w tym przypadku, bo Nieproszeni goście to nic innego jak remake nagradzanej i odrobinę autystycznej opowieści o dwóch siostrach. Koreańskie nieśmiałe siostrzyczki zastąpiły amerykańskie nastolaty, cała historia została z grubsza taka sama. Jest macocha, duch matki, dwie niewinne duszyczki oraz fundamentalne pytanie, kto tu kogo w końcu ukatrupi. I co najważniejsze dla widzów, kiedy? W Polsce nie brakuje maniaków japońskiej kreskówki, w której dwóch kurdupli przez 20 odcinków naparza się w powietrzu. Słynne Kamehame lub Kamehameha, w zależności od lingwistycznej zdolności tłumacza, przeszło gdzieniegdzie do oficjalnego języka dresiarzy, gdy szykują się do zmasowanego ataku na grupę metali z sąsiedniej wsi. My akurat nie bardzo kumamy, o co chodzi w tej całej zorganizowanej akcji ze smoczymi kulami, ale wolimy się nie narażać, żeby nie dostać od któregoś z fanów. W końcu jak obejrzeli te 200 czy 300 odcinków, to musieli się nauczyć jakichś ciosów.
Dragon Ball Evolution.
Kiedy Britney Spears z seksownej lolitki zmieniła się w świrniętego babsztyla golącego się na łyso, świat, a dokładnie Amerykanie, zaczęli szukać godnej jej następczyni. Na szczęście w kraju żarliwych protestantów istnieje fabryka, która hurtowo produkuje seksowne nastolatki we wszystkich kształtach i rozmiarach. Tą fabryką jest studio Disneya, a najnowszym jej produktem jest Miley Ray Cyrus, lepiej znana jako Hannah Montana. Do niedawna starannie hodowana na małym ekranie zakwitła i teraz studio Myszki Miki zaprezentuje ją na dużym ekranie. Nie wątpimy, że Montana powtórzy sukces High School Musical.
Hannah Montana, the movie.